Witam, witam serdecznie, Aleksander Siekłania. Dzisiaj, słuchajcie, wracamy do tematu nagród. Co dowiedzieliśmy się do tej pory, do tej pory jeżeli chodzi o nagrody przydzielane od ministra obrony narodowej, tak rozdzielane? Otóż to właśnie, że ludzi potraktowano jak szmaty. Otóż to, że można pracować 10, 15, 20 lat, czy nawet mniej, ale po prostu chcieć żegnać się z armią już się okazuje, że zasługi do tej pory, jakie sobie, no, nagromadziliśmy, co sobą reprezentujemy, to jest niczym, rzucamy kwitem, nie należą nam się nagrody właśnie, no i cóż, co oprócz tego, no, zwolnienia lekarskie, zwolnienie lekarskie oczywiście nie można wrzucać wszystkich do jednego worka, są ściemniacze, zawsze byli ściemniacze, ale są też tacy, którzy no, utracili zdrówko właśnie, jeśli chodzi o po prostu jakiś wypadek w pracy, tak? Czyli po prostu w związku z pełnieniem służby i inne takie rzeczy. Wszystkich ludzi zresztą nieważne, co i jak. Zwolnienie lekarskie, to zwolnienie lekarskie wrzucało się wszystkich do jednego wora. Tak było, prawda? Tak było. I my wszyscy w jednostkach wojskowych, oczywiście, nie we wszystkich jednostkach wojskowych, ale w w, w ogromnej większości usłyszeliśmy, no nic nie zrobię, no wytyczne ministra. No oczywiście zaczęliśmy drążyć temat. E, troszkę, troszkę mi to zajęło, ale wpadły mi tu właśnie, y, no wpadło mi w ręce kilka, właśnie dokumentów i y, dwa takie przypadki chciałbym Wam y, przedstawić. Słuchajcie, zacznę od tego, że. Były dwie pule nagród. Jedna, a potem chyba z dwa tygodnie później, czytam ile, druga. Yy, znane są przypadki, gdzie ludzie dostawali dwa razy nagrody. Można? Można. Można było dać tym, którzy zostali olali, zostali olani za pierwszym razem, ale nie, po co? Przecież to, jak już leżą, jak już klęczą na jednym kolanie, można im sprzedać buta przecież i i jeszcze raz ich pominąć, nie? Dobra, ale powiem wam, jak to mniej więcej wyglądało i jakie były naprawdę wytyczne. I teraz odpowiemy sobie dzisiaj na pytanie, czy wam kłamali, czy wam nie kłamali. Jakie wytyczne wydał minister? Kiedy przede wszystkim jakie, mm, jakie wytyczne zeszły do jednostek wojskowych? Pogadajmy sobie o tym. Otóż jest tak żebym tutaj zaczął od odpowiedniego. Tak. Eee, pismo, które zeszło ze Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, a dokładnie z Centrum Koordynacyjnego Szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. I to było pismo, które wyszło z Warszawy dnia 10 listopada 2023 roku. I co w nim było? Mam tu troszeczkę notatek i innych takich rzeczy. Przedstawię wam to bardzo dokładnie, bo przecież na to kupę ludzi czekało. Niech to wszystko wyjdzie. Jak to jest? Czy faktycznie nasi przełożeni po prostu odwalili hamówę w swoich jednostkach wojskowych, wylali się na was, zganiali wszystko na ministra obrony narodowej, że takie były wytyczne. Przekonajmy się. Szanowni Panownie, w nawiązaniu do rozkazu szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego numer i tu mamy numer 11, SG i tak dalej, i tak dalej, informuję, że Minister Obrony Narodowej de, yy, decyzją numer 5787, łamane przez tam i tak dalej, i tak dalej, z dnia 7 11 2023 przydzielił do dyspozycji szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego środki finansowe z przeznaczeniem na nagrody uznaniowe dla żołnierzy zawodowych. Środki przydzielonego e, niniejszą decyzją funduszu zostały ustalone w wysokości pozwalającej na przyznanie nagrody uznaniowej każdemu uprawnionemu żołnierzowi w wysokości około, około 1000 zł. Zgodnie z poleceniem pana ministra obrony narodowej prawem do nagrody uwaga, kto może nie być? Nie mogą zostać objęci żołnierze zawodowi, którzy pozostają w okresie próby w związku z warunkowym umorzeniem postępowania lub wobec których została orzeczona kara, w tym kara dyscyplinarna. Występują informacje o prowadzonym postępowaniu przygotowawczym lub wyjaśniającym przez policję żandarmerię wojskową, prokuraturę bądź inne uprawnione organy. Postępowanie karne jest na etapie sądowym po przekazaniu akt oskarżenia do sądu. Prowadzone jest postępowanie dyscyplinarne lub o odpowiedzialności zawodowej. Ponadto indywidualna wysokość nagrody uznaniowej dla uprawnionego żołnierza zawodowego nie powinna być niższa niż 500 zł i wyższa niż 45% uposażenia zasadni zasadniczego nagradzonego żołnierza. Dodatkowo przy przyzna przyzna przyznawaniu wysokości nagród należy uwzględnić również nieobecność żołnierza w służbie i teraz uwaga, z wyjątkiem urlopów wypoczynkowych i zwolnień lekarskich związanych z wypadkiem mającym związek ze służbą wojskową oraz wypowiedzenie stosunku służbowego zawodowej służby wojskowej. Dodatkowo informuję, iż żołnierze zawodowi skierowani do pełnienia służby poza granicami państwa zostaną ujęci w rozkazie dowódcy operacyjnego rodzaju sił zbrojnych. No i tutaj tak naprawdę mamy już odpowiedź na nasze pytania. Coś dodać? Przeczytam jeszcze raz. Dodatkowo przy przyznawaniu wysokości nagród należy uwzględnić również nieobecności żołnierza w służbie z wyjątkiem urlopów. Wypoczynkowych, zwolnień lekarskich związanych z wypadkiem mających związek ze służbą wojskową oraz wypowiedzenie stosunku służbowego yy, zawodowej służby wojskowej. Coś trzeba dodawać? Czyli wszyscy ci, którzy rzucili kwitami, albo mia ma mieli zwolnienie lekarski, lekarskie, yy, ileś tam dni, ale związane, czyli był wypadek w pracy, krótko mówiąc, wszyscy, Wszystkie te osoby mogły być wyróżniane. Wszystkie. A jak wyszło? No, wyszło jak wyszło, prawda? Więc tutaj, jeżeli Wam są tacy żołnierze, tutaj akurat słuchają ten materiał, który, którzy usłyszeli coś takiego, proszę bardzo, to jest odpowiedź na Wasze pytania po prostu i powiedzieli Wam, że to wytyczne ministra, to kłamią Wam w żywe oczy. Ale dobrze, no jedźmy już dalej. Jakie były następne y, właśnie y, decyzje i skąd się wzięła druga pula? No to już Wam mówię, druga pula kiedy była, również z Ministerstwa Obrony Narodowej y, wyszło pismo Departament Kadr od radcy ministra i to było pismo do pana y, generała Kukuły, szefa sztabu y, Generalnego Wojska Polskiego. Y, oczywiście dotyczyło nagród uznaniowych dla wyróżniających y, żołnierzy zawodowych, Yy, I tu właśnie jest informacja, że minister obrony narodowej z dnia 24.11. No więc no trzy tygodnie, tak? Trzy tygodnie później kolejna pula. 24.11. przydzielił do dyspozycji pana generała środki finansowe z przeznaczeniem na nagrody uznaniowe dla wyróżniających się żołnierzy zawodowych. Tu jest ta różnica, taka, dla wyróżniających się. Więc tutaj, no wiadomo. Jakie? Zgodnie z poleceniem Pana Ministra Obrony Narodowej, prawem do nagrody nie mogą zostać objęci żołnierze zawodowi, którzy, to od razu z grubej rury, ale przeczytajmy to. Więc tak, nie mogą. Kto nie może uzyskać, według Pana Ministra, żołnierze zawodowi, którzy pozostają w okresie próby w związku z warunkowym umorzeniem postępowania lub wobec nich została nałożona kara, w tym kara dyscyplinarna, Występują informacje o prowadzonym postępowaniu przygotowawczym lub wyjaśniającym przez policję, żandarmerię wojskową, prokuraturę, bądź inne uprawnione organy. Postępowanie karne jest na etapie sądowym, prowadzone jest postępowanie dyscyplinarne lu lub odpowiedzialności zawodowej. Ponadto, i to by było tyle, ponadto indywidualna wysokość nagrody uznaniowej dla uprawnionego żołnierza zawodowego nie powinna być niższa niż 500 zł. Dodatkowo przy przyznawaniu wysokości nagrył, nagród należy uwzględnić również, a poleciało dalej, dobra, również nieobecności żołnierza w służbie, ale to samo z wyjątkiem urlopów wypoczynkowych i zwolnień lekarskich związanych z wypadkiem mających związek ze służbą wojskową oraz wypowiedzenie stosunku służbowego z zawodowej służby wojskowej. W związku z powyższym. W załączeniu przesyłam kopię i tak dalej, i tak dalej. I ta samo, że właśnie żołnierze skierowani do pewnienia służby poza granicami państwa zostaną ujęci w rozkazie dowódcy operacyjnego rodzaju sił zbrojnych, tak? Jednocześnie ze względu na zbliżające się zakończenie roku budżetowego proszę o niezwłocznie pod podjęcie działań umożliwiających dokonanie Wypłat przyznanych nagród i te nagrody wszystkie, czyli druga pula miała być wypłacona do dnia 8 grudnia 2023. Więc tu ponownie mamy sytuację, jeżeli minister ktoś mówił, że minister obrony narodowej e, tak nakazał, że to są wytyczne ministra obrony narodowej, narodowej to kłamie bezczelnie. To jest po prostu zwykłym. Oszustem. Jeżeli jakiś przełożony wam tak powiedział, to jest zwykłym krętaczem. Albo po prostu były takie przykazy, przykazy, albo sobie to po drodze gdzieś wyjaśnili. To już nie chodzi o to, żeby to roztrząsać, ale po prostu tak jest. A takich przypadków jest wiele. Prawda? Są jednostki wojskowe, w których nikt z tych ludzi, którzy rzucili kwitem do cywila, nie dostał nikt nikt. Mogliście pracować lata, jeździć z tymi ludźmi na misję. niejednokrotnie ratować im życie nawet, bo i takie sytuacje były, ale jak rzuciliście kwitem, zostaliście śmieciami. Prawda, koledzy, koleżanki? Tak to wygląda. Tak to nawet wygląda z mojej perspektywy, ja też bym tak ujął. Ja nie miałbym czelności, jeżeli żołnierz by dla mnie pracował ileś tam lat, Albo nawet nie lat, rok, dwa, przecież to jest nieistotne, jeżeli przecież pracuje dla mnie, tak? Pracuje dla mnie, więc normalne jest, że odchodząc na służbę, yy, ze służby, chciałbym mu podziękować za, za zaangażowanie, za to, że dla mnie pracował na, na wyższych obrotach. Nie miałbym sumienia postąpić inaczej. Mało tego, bardzo chciałbym mu podziękować za tą służbę. Właśnie w taki sposób, na koniec. Jest pula na nagrody, odchodzisz, zdecydowałeś się. Okej, okay, stary, dziękuję, proszę bardzo. Masz więcej niż zwykle dostawałeś, bo byłeś przez te lata zajebisty. Mogłem dać się od 500 1000. Czy tam nie więcej, tutaj było nie więcej niż 45% podstawowego uposażenia żołnierza. A jak robili? No właśnie. Ale teraz musiałbym pogadać. <laughs> musiałbym pogadać z prawnikiem. Y Wiecie co? Tak sobie myślę, że po zakończeniu tego materiału do niego zadzwonię. Czy, czy to czasami nie jest niewykonanie rozkazu, jeżeli tak było wszędzie? No bo oczywiście tutaj w jednym przypadku było, że to jest uznaniowe, więc, no to, więc dowódca... No właśnie, uznaniowość, więc pewnie tutaj nie można będzie jakoś ukłuć, ale no to jest wylanie się na wytyczne ministra, bo na przykład jeżeli z jednostki odchodzi 50, 60, 78, a bywa i z 100 osób w październiku rzuci, rzuciło kwiton i nikt z, z tych ludzi nie jest osobą wyróżniającą się, nikt z tych żołnierzy nie zasłużył sobie, żeby na koniec dostać nagrodę. Nie dostał jej tylko dlatego, że... Bo odchodzi, tak? Jeżeli tak wszyscy byli, to dlaczego nie? To słuchajcie, opisujcie mi, ja zapytam prawnika, jak to jest. Ale na to z samej ciekawości, już to nie chodzi o to. Ale słuchajcie, jeżeli y, gdzieś was po traktowaniu naprawdę wszystkich jak, jak niepotrzebne śmieci, jak po prostu jakbyście byli nikim, y, to ja bym prosił. A siergiejmałparebel24.pl, tak jest e-mail. Zapraszam, słuchajcie. Przesyłajcie informacje, jak Was potraktowano w jednostkach wojskowych, jakie przypadki były. Ja będę pisał e, do tych dowódców jednostek wojskowych, pytał się, jak to wygląda procentowo, ilu odchodziło, ile dostało te nagrody. Jestem ciekawy i czy naprawdę nie było podstaw żadnych, i dlaczego nie dostali, czy wśród tych ludzi właśnie odchodzących nie było takich, którzy, którzy zasłużyli sobie na tą nagrodę. Jak zabierzemy te informacje, możemy zapytać, już nowego ministra obrony narodowej, co on powie o takim właśnie, o takich poczynaniach, ruchach yy, yy, przez podległych mu dowódców właśnie i jak to wygląda. A może to, nie wiem, może to pan generał, mimo że dostał takie i takie wytyczne, no to na przykład już, już nakazał na przykład swoje jakieś. I to trzeba zapytać pana generała, no przecież pan generał... Na przykład nie odchodzi, prawda? Jeżeli takie są wytyczne, zapytamy szefa sztabu generalnego Wojska Polskiego, jak to jest, jakie wytyczne zeszły. Czy takie, jak powiedział minister obrony narodowej? No słuchajcie, tu należy pytać, dlaczego tego nie robić? Przecież możemy. Ktoś kogoś w chuja robi. No na, oczywiście, najbardziej zrobiono żołnierzy, którzy pracowali. Tak, zapieprzali często i gęsto kosztem własnego zdrowia, zdrowie, yy, kosztem własnych, własnych, własnych żon, własnych yy, mężów, własnych dzieci, tak? Bo mówimy tutaj przez żołnierzami zawodowymi są mężczyźni, jak i kobiety, więc ale ogólnie kosztem zdrowia, kosztem rodziny. Czy to jest OK? Czy tak się powinno ludzi traktować? Nie sądzę, ale tak było, więc słuchajcie, e-mail, wysyłać te zapytania. W opisywać te informacje, będziemy pytać dowódców jednostek wojskowych, a czemu nie? Jeżeli zechcecie, to będziemy robić to publicznie, potem to upubliczniać. Może chcecie sprawdzić, jak, co, dlaczego. A potem będziemy pytać, jak zbierzemy troszkę tych informacji, to będziemy pytać ministra obrony narodowej. Nowego już. Co on o tym myśli, o postępowaniu? No, warto, warto, bo jeżeli on też będzie dawał nagrody, a... Nie wiem, panowie na przykład z, z Sztabu Generalnego Wojska Polskiego lub potem w jednostkach wyleją się na niego, no to ja myślę, że taka informacja będzie dla niego cenna, że takie coś miało miejsce. Tak czy nie? Jak myślicie? Tak więc y, słuchajcie, no ja mogę oczywiście, jeżeli ktoś chce, y, odpis tej informacji, znaczy informacji, jeżeli ktoś chce, dokładnie, proszę bardzo, nie ma sprawy, pisać maila, Ja z przyjemnością prześlę do, do Was informacje, jak to dokładnie wygląda. Jeżeli ktoś będzie chciał mieć decyzję, proszę bardzo, te numery i to wszystko mogę udostępnić. Nie ma żadnego problemu. Pod, nie po to, to ja jakoś staram się zdobyć. Nie po to są ludzie, którzy naprawdę chcą coś zmienić e, i starają się pomóc mojej skromnej osobie oraz, oraz innym ze stowarzyszenia, żeby potem Wam tego nie udostępnić. Prawda? Właśnie. Tak to wygląda właśnie. Tak nas traktują i to jest w porządku, ale przynajmniej co? No koledzy, koleżanki mundurowi, przynajmniej wy już teraz w tym momencie wiecie kto was ciula zrobił. Jeżeli usłyszeliście nie, to wszystko ministra wytyczne yy, ograniczenia czy jak zwał, tak zwał. No to nie. To kreatownością wykazali się wasi przełożeni, którzy prosto w oczy wam kłamali, są po prostu zwykłymi ciulami. Słowo ciul nie jest obraźliwe. Na najwyższych szczeblach władzy się o to sądzono, więc po prostu są ciulami. I tyle. Takie jest moje zdanie na ten temat. i wasze. Bardzo bym prosił o komentarze pod filmem. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że odpowiedzi nie dostaliśmy jeszcze od samego ministra obrony narodowej. No, odpowiedź czekamy. E, zobaczymy jaka będzie odpowiedź i który z nich odpowie, no bo nie wiem czy to pismo doszło od razu, no niestety minister obrony narodowej obecny u, obecnie ustępujący, że tak powiem, może, może nie miał czasu, a może się wylał. W każdym razie no jedno jest dobre, na pewno was wyróżnił. Na pewno was wyróżnił, wy, wyznał nawet tych odchodzących chciał wyróżnić. To nie jego wina. To już wiemy na pewno, to nie jego wina. A jak podejdzie do tego i co on nam odpisze, czy może następny zobaczymy. Oczywiście pismo, zapytanie poszło, jak przyjdzie y, odpowiedź, to oczywiście również wam, wam ją y, upublicznię, ale będziemy drążyć temat. Tak jak mówię, warto drążyć ten temat. Ja tak uważam. Może dla tych właśnie, co zostaną, żeby ich więcej wciula nie robić, żaden żołnierz nie zasługuje na to, żeby po prostu go oszukiwać. Uważam, że powinno się mówić prawdę. Słuchaj, taka moja decyzja, ty odchodzisz, to ja wolę dać tym, którzy są. No i świnią jesteś, ale przynajmniej mówisz prawdę. No i tyle. I to się, to by było okej, okay, nie? No ale no niestety wielu tego honoru ym, nie ma, te swoje pagony w chipsach znaleźli, boją się mówić prawdę. Zresztą to jest, tu się nic nie zmieniło przez, no... Mam bogate doświadczenie, prawie 26 lat w mundurze, więc tak było zawsze. Słuchaj, no, nie moja decyzja. Ja nic nie mogę, to stary. A tak naprawdę wcale tak nie było. I to jest do tej pory. Ludzie bez charakteru, bez kręgosłupa moralnego. Tak to właśnie wygląda. Tak więc, koledzy, koleżanki, mundurowi, bardzo zachęcam e, pisać. Pisać, jak to u Was wygląda. Pytajmy. A potem, jeżeli nie chcecie nawet, żeby pisać, to opiszcie, jak to wyglądało u Was w jednostkach, a ja ministrowi obrony narodowej podam konkretne przykłady. Oczywiście anonimowość jest gwarantowana, tutaj przez trzy lata się nic nie zmieniło, anonimowość jest gwarantowana, Będzie pyta... będziemy pytali o konkretne jednostki wojskowe. Uwierzcie mi, zrobię to z ogromną przyjemnością, tylko chociażby dlatego, że naprawdę przykładów y, Waszych dokonań, tego wszystkiego, Waszych, no, nie może być tak, po prostu, że ludzie przez lata są zajebistymi yy, żołnierzami, oddają serce całego siebie, tej służbie, a na końcu po prostu tylko takiego, że jeden z drugich złożył kwit. Jest zwykłym śmieciem i trzeba go wyrzucić. Ja osobiście się tym, z tym nie zgadzam, dlatego chciałbym drążyć temat, ale czy będę go drążył dalej, zależy tylko i wyłącznie od Was. Tak więc czekam na Wasze. Informacje, bo wtedy właśnie te jednostki będę mógł podać jako przykłady. Niech minister o nich usłyszy. A na koniec chciałbym już, bo muszę już to robić, bo tego tak dużo spływa, że chyba będę robił to już cały czas. W każdym razie nie będę starał się o tym nie zapominać. Bardzo dziękuję za dobre słowa, za słowa wsparcia, za to, że że wierzycie w to, co robimy, za to, że cieszycie się, że w końcu ktoś to wyciąga, te patologie, i inne takie rzeczy. Dziękujecie mi, dziękujecie Stowarzyszeniu, no, przeze mnie Stowarzyszeniu, bo te informacje, ci piszecie bezpośrednio z Stowarzyszenia, dziękujecie też porucznikowi Powałce, który prowadzi bardzo podobny kanał, mówiąc o jeszcze innych rzeczach, opisuje te sytuacje w samym wojsku troszkę się różnimy, więc warto śledzić oba te kanały. Serdecznie zapraszam do, do właśnie śledzenia kanału porucznika Piotra Powałki. Bardzo łatwo znajdziecie na internecie. I cóż, i dziękujemy za to wsparcie, za zwykłe dziękuję, za trzymanie kciuków, bo to jest najważniejsze. To jest jedno, bo to dodaje, dodaje skrzydeł czasami. Ta, bardzo dużo jest takich wiadomości, słuchajcie, dziękuję, dziękuję, zwykłe dziękuję, fajnie, to dodaje skrzydeł. Ale też co niektórzy z Was wspierają, wspierają nas y, y, również w inny sposób i za co bardzo dziękujemy. Pytacie, jak możemy wspomóc stowarzyszenie, jak możemy wspomóc Ciebie, słuchajcie, nic prostszego, można wspomóc stowarzyszenie, informacja o tym znajduje się na, na stronie y, Bronimy Munduru, y, ale tutaj ogólnie, jeżeli chodzi o, o samo takie wsparcie, Yy, na co dzień typu postawienie jakiejś kawy prze, poprzez portal Bike albo coś takiego, że na trasie, jak to się mówi. Choć też są zaproszenia, wpadnij po trasie, wypijemy kawę bardzo chętnie, jak tylko będę jechał. Yy, to wszystko yy, opis tej, tej, tej całej pomocy, o którą pytacie, znajdziecie pod każdym filmem, jaki tutaj się znajduje. Możliwości jest bardzo dużo. Tak więc dziękuję Wam ślicznie. No i cóż. E, czekamy teraz na odpowiedź Ministra Obrony Narodowej, no i na Wasze sugestie, na Wasze informacje. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Aleksander.